Dzień dobry. Krótki show. Obraz z projektora. Projektor. Macham ręką, nic się nie dzieje. Dopiero tutaj. Dlatego, że jest to projektor ultra short throw. Stoi tu na szafce, świeci tu, jak szafka by miała z 60 cm, ze 100 cali może zrobić. Full HD, optoma. I w dodatku, uwaga, najważniejsze, to nie projektor, to wentylator gdzieś. Bardzo cichy. Zamiast telewizora.